Hej wszystkim! Witamy się z Wami na naszym kanale. Kochani, to już jest ten dzień, to już jest ten moment, w którym rozpoczynamy przygotowania do komunii. Ponieważ został miesiąc, niby dużo czasu, a jednak mało. My z Olijanką lubimy przygotować się wcześniej i już mieć wszystko przygotowane na tą bardzo ważną okazję. I właśnie z tego powodu wybrałyśmy z Olijanką sukienki ze strony paku ten, które najbardziej nam się spodobały i dzisiaj będziemy je mierzyć, ponieważ spodziewam się paczuchy właśnie z tymi rzeczami, chociaż nie tylko będą sukienki, ale też taki fajny komplet dresowy mama i córka, żebyśmy wyglądały identycznie. Ogólnie jeszcze nie mam tej paczki, ale ona na pewno zaraz do mnie przyjdzie, ponieważ ja już nieraz zamawiałam z tej strony sukienki dla samej siebie i wiem, że jak zamawiam jednego dnia, to to wszystko już przychodzi kolejnego dnia, także mega. Spodziewamy się kuriera. <clears throat> Jak widzicie, mam chrypę i boję się, że też będę chora, bo nie wiem, czy Wam wspomniałam o tym, że Oliwia jest przeziębiona. Jak zapewne wiecie, jeżeli oglądaliście nasz wczorajszy odcinek, to Oliwia pojechała spać do dziadków. No i rano dostałam od babci telefon, że Oliwia ma kaszel i mały katar i niestety, słuchajcie, lecimy zaraz do lekarza i ze mną też coś jest nie do końca, chociaż czuję się dobrze. Oby to się nie zamieniło w żadną grypę. Więc słuchajcie, lekarza mamy za pół godzinki, zaraz się zbieramy. Mam nadzieję, <clears throat> że... Yy, że po prostu Oliwia dostanie jakieś leki i w ciągu dwóch, trzech dni jej to przejdzie. Trzymajcie za nią kciuki i za mnie też. Tym bardziej, że w niedzielę idziemy na chrzciny i jednak wolałybyśmy być zdrowe. Dobra, zaraz Was zabiorę do Oliwii, zobaczymy, co ona teraz tam robi. Jeżeli ten odcinek Wam się spodoba, to koniecznie łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie i pamiętajcie, że odcinki wrzucamy od poniedziałku do piątku o piętnastej, a w weekendy o ósmej trzydzieści. Tradycyjnie życzę Wam również miłego dnia. Wchodzę do pokoju Olijanki, a jej tutaj nie ma. I ząg. A jednak jesteś. Gdzie ty byłaś?
Mm, w kuchni.
W kuchni. Jadłaś coś?
I tak.
A jak się czujesz?
Dobrze.
Nudzisz się?
Mhm.
Ale ci zadałam dużo pytań.
Bo ani nie mogę iść do szkoły, ani nie mogę wyjść na dwór.
<laughs> Mhm.
Ząg.
No dzisiaj na pewno nie, ale wiesz co, jak tak patrzę po twoim czole, to chyba nie masz gorączki.
No.
Jak mierzyłyśmy tak wcześnie rano, to Oliwia miała tam trzydzieści siedem i trzy kreski, więc jest całkiem spoko. Słuchaj, kochana, zbieramy się. O, właśnie ktoś puka. Idę otworzyć. Tak jak myślałam, przyszedł do nas kurier. Oczywiście nie mogłyśmy się z Olijanką powstrzymać i rozcięłyśmy taśmę, a tu już widać cudowne perełki i tu są nasze sukienki, które przymierzymy dopiero za jakiś... Nie, nie, nie zdradzaj, co tutaj jest. Proszę to schować. Teraz lecimy do przychodni, ok?
Słuchajcie, sytuacja jest u nas taka, że wróciłyśmy, na szczęście u lekarza było mało ludzi, w sumie nawet nikogo nie było, więc zajęło nam to dziesięć minut i jesteśmy z powrotem.
No dobra.
I pier- jedna osoba była, tak, ale ona już wyszła.
Jedna osoba była, ale... Nie, no, no.
I od razu my weszłyśmy, pan doktor, właśnie Olianka była pierwszy raz u pana doktora.
Tak, bo zawsze był panie doktor.
Yy, przepisał ci tylko syrop na kaszel. Tak to powiedział, że jest yy, dobrze.
Ej, a czemu tutaj jest wygryzione?
No taki był ten kubeczek, to jest ten kubeczek od tego syropu.
Aha.
Po prostu wypij i tyle i powiedz, czy było dobre. Chyba niedobre. <laughs> Kochana moja, aż tak źle?
Łe. Mhm.
Ale zapach był ładny. No już, musisz to wytrzymać. Na szczęście Oliwia jest taka, że ona bierze leki.
Już łzy mi napływają do oczu.
No ja myślę, że słuchaj, dzisiaj musimy sobie zorganizować jakoś fajnie dzień. No i myślałam, żeby zrobić tacie pokaz mody, jak już przymierzymy te nasze nowości, ale na razie taty nie ma w domu.
A czy jak to
Za to brudne mam jakieś. Nie! Nie, fuj, jak ja tego nie lubię. Ja zaraz umyję tą, tą rękę, mam kawałek czegoś brudnego. Ja zaraz to umyję, kochanie.
<laughs>
Nie, nie trzeba. Ej, mi tak mama kiedyś robiła, jak byłam brudna. O, jakie to było okropne. Naprawdę.
Ty mi też tak robiłaś.
Ja ci tak robiłam?
Tak.
Nie przypominam sobie. No może się zdarzyło, ale to widocznie wtedy nie było gdzieś łazienki obok, bo normalnie to ci mówię, żebyś się umyła.
Nie, bo, bo byliśmy, byliśmy w galerii na przykład i, <laughs> i wyszliśmy z jedzenia.
Że umyj buzię, bo jak wiecie, Oliwia ma zawsze brudną buzię. Nie zdradzaj takich rzeczy.
O, brudne tutaj jesteś.
Naprawdę tak było?
No.
Nie pamiętam, serio tego nie pamiętam, bo bym się wtedy przyznała, bez bicia. A co ty mnie tutaj tak jeszcze bątasz i trącasz?
Przyznaj się.
Absolutnie nie. Słuchaj, ja mam pewien pomysł, bo ja bym chciała się dzisiaj tak wystylizować, w sensie ciebie najbardziej.
Garfield!
No, zmieniamy te domowe ciuszki na piękne sukienki. Chciałabym ci zmienić fryzurkę, zrobić takiego koczka. Damy radę?
Nie. <laughs>
Damy radę?
Tak.
Usiądziesz sobie, tak? No bo jak nie chcesz, no to też cię nie będę zmuszać. Jakie wygibasy. No to zapraszam ciebie, kochana, na krzesełko. Zmienimy fryzurkę i do tego założymy też wianek na głowę.
Zmienimy fryz.
Zaczynamy. Najpierw przeczeszemy twojego kucyka. I znalazłam takiego donata, którego używałam na Oliwii chyba szóste urodziny do sesji zdjęciowej. I od tamtej pory ten pączek tutaj leży. Czy ja go będę umiała zamontować? Nie wiem, ale z tego co pamiętam, to i tak było w miarę proste, że jakoś tak się zbierało te włosy. Zresztą jak wyjdzie, tak wyjdzie, wiecie. Tak naprawdę to jest domowa fryzura.
No i słuchajcie, ja na Was, drodzy widzowie, liczę, bo Wy nam zawsze dobrze doradzacie, żebyście dali znać, czy lepiej na komunię iść w rozpuszczonych włosach, czy na przykład jednak w takich wystylizowanych i spiętych. Mam nadzieję, że komentarze pod tym odcinkiem będą włączone, bo jak zauważyliście, jak my codziennie wrzucamy odcinek, to praktycznie codziennie YouTube nam go oznacza jako kids i wtedy nie możecie pisać komentarzy. Ja się każdego dnia odwołuję od tej decyzji. No i YouTube w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przyznaje mi rację, tylko niestety na tą decyzję trzeba troszkę poczekać. Czasami krócej, czasami dłużej. No i z reguły wtedy Wam wrzucamy pościg na ten temat, że już możecie do nas pisać komentarze. To teraz lecimy szybko do łazienki, wskakujemy w nasze sukienki i zaraz nas zobaczycie w tych pięknych stylizacjach.
La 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 la.
Cieszę się, że Ci humor dopisuje.
Miu. Miau.
Trzy, cztery, wow! Ej, Oliwia, my jesteśmy identyczne! Normalnie szok. No bo te sukienki, jak zauważyliście, są takie same.
<laughs> Zrobię ci kręciołka.
To ja tobie też zrobię kręciołka. Jest to najnowsza kolekcja Mama i dziecko.
Jedyne, co nam nie pasuje, to buty.
No kapcie mamy takie same, masz rację, one nie pasują, więc je zdejmujemy. A co ty teraz robisz?
No zakładam buty.
Aha, świetnie, bo ja nie mam żadnych butów tutaj przyniesionych. No proszę bardzo, Oliwia się przygotowała i zakłada, wiecie jakie, swoje kotkowe.
Dawaj.
Teraz widzowie możecie napisać, która z nas lepiej wygląda. No i miałyśmy problem, żeby się zdecydować na kolor, ponieważ na stronie paku ten jest jeszcze identyczny wzór sukienki, tylko w kolorze różowym.
Bo ja chciałam, bo ja chciałam różową.
Nie wiedziałaś, którą chcesz. Teraz mówisz, że chciałaś różową? Ja wybrałam biel, ponieważ oprócz tego, że pójdziemy w tych sukienkach na komunię, to jeszcze wykorzystamy je na sesję zdjęciową.
Mówię.
I już nieraz zamawiałyśmy z kolekcji Mama i córka sukienki z tej strony.
A umiesz stać na palcach? Umiesz stać na palcach.
Umiem stać na palcach.
Ale nie tak.
A jak? Nie, tak to nie umiem. A ty jesteś cwana, bo ty masz buty już na sobie. Wiem, co mi się teraz przypomniało. Nasza ostatnia bożonarodzeniowa sesja. Zabieramy Was do tego drugiego pokoju, żeby Wam pokazać sukienki, które również zakupiłyśmy z tej strony. Bo my lubimy wyglądać identycznie, jak siostry. A dokładnie chodzi nam o te stylizacje. One były takie cekinowe.
O, ja też sobie wejdę.
I jeszcze tu masz tą sukienkę. No wyglądałaś przepięknie. Także na stronie paku ten co trochę są nowe kolekcje i nie tylko jest seria Mama i Córka, również są inne sukienki, takie wiecie, zwiewne na przeróżne okazje, na wesela, na jakieś inne imprezy. Z tego powodu, że Olianka jeszcze będzie sypała kwiaty, to musi mieć coś na głowie. No i ja mam teraz małą zagwozdkę.
Jak?
No będziesz sypała kwiatki.
Nie wiedziałaś?
Nie.
Nie mówiłam ci o tym?
Nie.
No to już wiesz. Potrzymaj mi z tej strony, bo chcę to wyjąć. I tu są dwa wianki.
Wianek.
No to będziemy mierzyć, kochani. Zobaczymy, jak ty w tym wyglądasz, czy to do siebie pasuje. I musisz zadecydować, czy wolisz taki sztuczny, czy prawdziwy, z takich żywych kwiatów.
Koczek. A który jest prawdziwy?
Tutaj nie ma żadnego. Jeżeli by miał być prawdziwy, to bym dopiero musiała albo ci sama zrobić, bo ja z reguły Oliwii robiłam y, wianki na głowę, albo po prostu zamówić w kwiaciarni. Mamy jeszcze małe problemy techniczne, bo tutaj się w coś zaplątało. Musimy być bardzo delikatne, żeby nic się nie rozerwało. Tym bardziej, że te wianki nie są nasze, pożyczyłyśmy je od twojej koleżanki Mariki, którą serdecznie pozdrawiamy.
A, tak.
I Marika w tym roku ma komunię. Więc buziaki lecą do ciebie i do twojej mamy.
Tak. Bo mówię... Co?
A ja nie wiem, czy ja zaznaczyłam to w filmie, że to nie będzie Oliwii komunia, tylko to idziemy na komunię i to nawet dwie komunie. Bo chyba zapomniałam o tym powiedzieć. Oliwia jest dopiero w pierwszej klasie. Ale idziemy na taką ważną komunię, wiecie? Ta rodzina jest dla nas bardzo bliska. Dlatego chcemy pięknie wyglądać. Oliwia poszła się przejrzeć i co? Oceniaj.
Super.
Tak, lepiej jest.
Dla mnie jest super.
No powiem, a obróć się.
Ale nawet bez wianka było
Mhm. No teraz to wyglądasz tak, jakbyś ty miała iść do tej komunii. Prosimy jeszcze przodem. To ja ci teraz zrobię foteczkę i przymierzymy ten drugi wianuszek. Tu moja modelka chyba się chciała położyć. Tak, zdejmujemy, zamiankę robimy, ciach. E, tu coś, tu już sterczą te, te, te kuleczki. Nie no, ten to mi się kojarzy taki wianek jak z lat dziewięćdziesiątych.
lepiej.
A Oliwia mówi, że w tym jest lepiej.
W tym mi chyba lepiej.
Może jest bardziej wygodny, ale zdecydowanie ten jest delikatniejszy.
Nie. Nie, bo ja wolę ten, bo, bo ja jestem y, na biało ubrana.
Mhm.
No,
Ten też jest biały, tylko z elementami złota.
no, no tak, ale ten jest cały biały. I mam, i mam element, a w sumie, a w sumie, bo, te, bo ja mam na butach elementy.
A obróć się jeszcze?
Y,
Wiesz, buty to możemy kupić inne. Dobra, widzowie, oceniajcie. Czy lepsze żywe kwiaty?
no to jak nie kupimy, jak nie kupimy innych, to ten?
Ten czy ten?
Na razie ten.
Wybór należy do ciebie.
Na razie ten.
Teraz się przebieramy w coś luźniejszego, czyli założymy dresy również ze strony paku ten. Takie ładne beżowe w kwiatuszki, żeby było nam wygodnie, tym bardziej, że dzisiaj Oliwia jest przeziębiona i musi być nam po prostu luźno. A co do tych sukienek i zresztą innych rzeczy na stronie, Pakuten, to macie od nas kod rabatowy z hasłem Oliwia. Jest ważny do końca tego miesiąca, czyli do trzydziestego pierwszego marca. Jeżeli wpiszecie taki kod, to będziecie mieli darmową wysyłkę i naprawdę warto zajrzeć na tą stronę, ponieważ tam jest taki wybór wszystkiego, że szok.
Tak.
Ja polecam to od serca, bo ja naprawdę robię tam zakupy spokojnie od półtora roku. Trzy, cztery, woo! <laughs> Ej, no nie, no dobra, sztosik. Według mnie jedenaście na dziesięć.
Pi, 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 pi.
Przebiło skalę, także wyglądamy bardzo wiosennie i teraz możemy coś zatańczyć.
Tylko ty nie masz y, na nogach kwiatuszków.
Właśnie, Oliwia cały czas ubolewa nad tym, że ja nie mam na tych dresach tu na dole kwiatków, ale i tak jest pięknie.
A ja, a ja mam. Hihi.
No to teraz słuchaj, odpoczywamy.
No to teraz będę leżeć.
Mierzę ci gorączkę, chociaż wydaje mi się, że masz tyle energii w sobie, że tej gorączki jednak nie masz. Olianka jeszcze chce sprawdzić piżamy, jakie są na stronie Pakuten, a ja stwierdzam, że masz delikatny stan podgorączkowy trzydzieści siedem stopni.
O kurde.
Bo wiecie, jak to jest. Jak my dla was czasami nagrywamy jakieś challenge, co ci się nie zgadza?
A wiesz, co się nie zgadza? Y, fryzura.
Że mamy inne.
Tak.
No to by musiała się zrobić na Helenitkę, nie? Na babcię Helenitę z kokiem u góry.
Nie, no to ja bym sobie rozpuściła.
No możesz sobie już rozpuścić.
Ale ja, ja wolę być w moim kaczku.
Wracając do tematu, z tymi challenge'ami często śpimy w jakichś różnych miejscach i przydałaby nam się piżamka, bo ja do Was często mówię, że niestety moje piżamy są takie, że nie mogę ich za bardzo pokazywać na YouTubie, więc musimy sobie coś zamówić i najlepiej identycznego, bo wtedy fajnie to wygląda w całości. Znaczy w sensie ja i ty.
Okej.
To teraz szukamy zestaw mama i dziecko, to kliknij, bardzo Ciebie proszę. O, tu są nasze sukienki, te, które dzisiaj mierzyłyśmy. I jedziemy w dół. O, to jest ta, o, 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 to jest ta wersja różowa, co się wahałyśmy między tym a tym. Jeszcze tutaj są takie ładne, to, to, to mi się podobało, ta sukienka.
O! Te, te też były ładne, ale
Też ładne, nie? Kwiatowe. Słuchaj, zawsze możemy jeszcze zamówić, bo wysyłka jest ekspresowa. To są nasze dresiki.
jeszcze były białe kwiatki.
Ojej, miałyśmy problem, bo te białe nam się podobały kwiatki i serduszka nam się podobały.
O, bo właśnie chciałam te serduszka, ale ty powiedziałaś, że
Nie no, ja też chciałam te serduszka, ja już sama nie wiedziałam, co wybrać.
no, ale, ale wybrałaś.
To jest ta nasza sukienka, co miałyśmy sesję świąteczną.
O,
A gdzie są te piżamki? Halo, piżamki ukryły nam się gdzieś. Spokojnie, zaraz je znajdziemy.
o.
Tutaj są. No i teraz która lepsza? W takie kokardki, wstążeczki, czy taka w paseczki piżamka?
No ja bym chciała tą, ale w sumie mi to jest obojętnie.
No mi też. Ja bym chciała tą i tą, więc chyba bierzemy obie.
Tak. Good pomysł.
Oliwia sobie dalej przegląda ubrania, a ja zrobiłam jej gorącą herbatę i teraz biorę się za porządki. I ci strasznie zazdroszczę tego, że dzisiaj nic nie będziesz robić, no bo jak Oliwia jest chora, no to wiadomo, ma fory i ma czas tylko dla siebie. Czy wy wiecie, co teraz będzie się działo? Nie wiecie, ale już wam mówimy. Będziemy otwierać paczki od naszych kochanych widzów, bo już nam się nagromadziły. I też dostawałyśmy komentarze, dlaczego nie ma paczek, bo wiem, że niektórzy lubią, jak otwieramy paczuchy, a niektórzy nie. I Oliwia już wybrała pierwszą.
A, a ja teraz taki.
Dzisiaj otworzymy dwie. Będzie ta i ta. Jutro będzie kolejna paczka. Oliwia już wyjmuje. Jest to jakieś zwierzątko, maskotka. Co to jest?
Kot!
Jeszcze tylko przypomnę naszym widzom, że jeż-, jeżeli wy byście mieli ochotę coś do nas wysłać, jakiś drobiazg albo rysunek, to tutaj wklejamy wam dane do naszego paczkomatu, tam gdzie numer telefonu wpiszcie swój. Do nas przyjdzie powiadomienie na e-mail o nadanej paczce, taką paczkę rozpakujemy na odcinku.
O, mama.
Jest wysyp na mamę. Ja mam wątpliwości, czy to jest kot, ale chyba tak, bo ma wąsiki. Taki mocno jest kudłaty, nie? Taki kudłacz, ale śliczny, różowiutki, słodziutki. Mamy kruche ciasteczka z cukrem, czyli coś, co ja bardzo lubię, z herbatką sobie zjemy.
Już.
Już? Ale fajnie, że tak mało, będzie mniej sprzątania. Jest coś takiego. To jest chyba długopis, tak? Czy mazak? Długopis. A może on jakoś jeszcze świeci, czy nie? Nie wiem, ale w środku ma takie konfetti gwiazdeczkowe.
Ale, ale też ja widziałam w takim Empiku.
Oliwia testuje, czy pisze, a ja wam pokażę, jaki jest piękny, kolorowy list. Hej Oliwia, mam na imię Madzia, mam sześć lat, lubię twoje filmy oglądać podobnie jak ty, też mieszkam koło Łodzi, lubię pusiny i narysowała nam Madzia kota. No pięknie rysujesz, a tutaj z tyłu jest miał miał, taki kocur. Okej, tu jest na Oliwię wysyp. I no to też, słuchaj, ciebie to czeka, wysypało mi się! Ej!
Chyba nie wiesz.
Większość konfetti mi wyleciało. Jest jeszcze... To nie było śmieszne. Jest jeszcze laurka Oliwia, ale ładna.
A daj, a daj, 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 daj.
Taka wiosenna.
Łapka kocia.
Mamy coś takiego. Jest od ciebie malowanka z naklejkami.
Oliwia. Ile gazet.
Ekstra, bo teraz Oliwia się nudzi. Jest lizaczek i są gazety, żeby zamortyzować wszystko, żeby nic się nie zniszczyło. Ale jeszcze coś znalazłam. Piękną, pastelową, kolorową bransoletkę. Madziu, Bardzo Ci dziękujemy za tą paczuszkę od serca.
Aż tyle
Oczywiście Ciebie pozdrawiamy. Buziaczki do Ciebie lecą. Mamy najlepszych widzów na świecie. A być może też nam się kiedyś uda spotkać, skoro mieszkamy pewnie blisko siebie. I oby tak było. Druga paczka jest tak pięknie obklejona naklejkami. Zaglądamy do środka i od razu wita mnie taka oto dziewczyna. Pewnie malowana przez Ciebie. Jedziemy dalej. O, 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 to są fajne te takie prace plastyczne, nie? Że się otwiera, tu się otwiera prezencik, a w środku jest serducho Oliwia. Tak ładnie. I tu jest Oliwia i mama. Jakaś książeczka zrobiona handmade.
Od Iwi.
Nie, to jest O, a to jest L. Oliwia i mama jest napisane. To ty sobie oglądaj. O, tu masz zrobić szlaczki.
No.
Cześć Oliwio i mamo, mam siedem lat, w marcu skończyłam siedem lat. Jesteście najlepszymi youtuberkami. Wysyłam do was małe drobiazgi. Można pokazać zdjęcia na odcinku. Moim marzeniem są pozdrowienia od was. Tylko jak ty masz na imię? Tu nie ma twojego imienia, kochana. Tylko wiemy o tobie, że masz siedem lat. Ojejku, ale może jeszcze gdzieś będzie napisane twoje imię. Tu mamy pusinka z Bubble Tea. Tak nam pięknie pokolorowałaś. Są naklejki w jednorożce. Jest też różowy balon. Maska i tu się zaplątało coś, co pewnie też sama robiłaś. Taki ładny naszyjnik. Oliwia już bierze się za robienie tej książeczki od ciebie. Ja odkryłam wysyp na Oliwię i tu będzie dużo. Ale tu jest bibuła, więc spoko. Pamiętajcie tylko, żeby nam nie wysyłać żadnego piasku i mąki, bo nie da rady, żebyśmy to wysypały. Nie ma opcji. Prosimy o normalne rzeczy. Siu! I zrobiło się kolorowo. I ile masz na koczku tego? Jak dużo? Ciekawe, czy będzie wysyp na mamę. Oby nie. Tu jest jeszcze taka malowanka.
Oby tak.
Tutaj mamy wysyp na mamę.
A ty chcesz, żebyś... Y,
To jest dla ciebie. Na mnie.
tak.
I tu są, kochana, twoje zdjęcia.
Zdejmij mi to skoczka.
Zaraz ogarniemy. Za dużo nie widać, no bo wiadomo, te zdjęcia są robione z tej, to są drukowane z tej takiej drukarki. No ale coś tam widzimy, ciebie, kochana. Niestety nie wiemy, jaki masz kolor włosów, ale ja obstawiam, że jesteś ciemną blondynką.
A ja obstawiam, że jesteś...
A ty? A ty nam napisz, kochana, koniecznie.
Y, tak jak ja, y, brąz włosy.
Takie. Napisz nam, kochana, koniecznie, jaki masz kolor włosów i jak masz na imię.
Ała!
Dobra, te naklejki chyba już pokazywałam. O, Wszystko na mnie spadło. I ostatnia rzecz. A, że tutaj trzeba zaświecić pewnie latarką i będzie taki wzorek. To nie jest ostatnia rzecz.
Tylko... Y,
Tu jest jeszcze kamień. Tylko nie mamy sprawnej latarki.
i to, i to nie jest ostatnia rzecz, tutaj jest jeszcze buziaczek.
Musimy kupić baterię. O, i pingwinek się jeszcze znalazł. Takie cudeńko. Nie no, słuchaj, tu są jeszcze bransoletki. I koniec. Kochana, serdecznie Ci dziękujemy za tą paczuszkę od serca. Jest nam bardzo miło, że nam to wszystko wysłałaś. Oczywiście Ciebie również pozdrawiamy. Buziaki Ci wysyłamy.
Ale, ale wiesz, co, co można z tym jeszcze zrobić? Tak?
Nie wiem. Dobra, to Ty sobie tutaj na, nasyp wszystko, a ja zapomniałam wziąć moich pozdrowień, bo dzisiaj losowałyśmy z Oliwią osoby, które pozdrowimy, więc Ty tutaj zabawiaj widzów, mów coś do nich, a ja zaraz przyjdę, tylko muszę się trochę ogarnąć.
Tak i to wystrzelić. Tak i wystrzelić. Ej, ma?
Jestem, jestem, biegnę, biegnę!
Też trochę na widzów niech poleci.
Na widzów będziesz sypać? Pierwsza pozdrowionka wysyłamy do kogoś, kto napisał z konta Oliwia, Oliwia myślnik R cztery S. Pozdrawiamy Martini dwa zero dwa pięć. Fu! Buziaki lecą do Jowity, która ma siedem lat. Jeszcze pozdrawiamy twoją siostrę Nataszkę, która ma pięć lat. I napisałaś nam, Jowito, że byśmy mogły nagrać dwadzieścia cztery godziny na basenie i że Oliwia jest księżniczką.
O!
To bardzo miłe, a z tym challenge'em oczywiście pomyślimy, bardzo byśmy chciały, ale
Ale ty nie umiesz pływać.
no ja nie pływam, to znaczy ja nie mogę inaczej, ja nie mogę wchodzić do wody chlorowanej, ale challenge na basenie byłby dobry.
No bo ty nie musisz tak wchodzić.
Buziaczki Jowito lecą do ciebie. Pozdrawiamy Zuzię Śliwińską.
Jej!
Buziaki lecą do Natalii Unicorn dwa sześć jeden jeden. A tak w ogóle to ile dzisiaj pozdrawiamy osób?
Um, piętnaście.
piętnaście, to jeszcze dziesięć. Pozdrawiamy Natka Pietruchę dwa zero dwa trzy, która napisała, że mam piękny kolor oczu. Jejku, bardzo Ci dziękuję. Love you, kochana.
Bo ty masz taki...
Taki mam. <laughs>
Taki y, szaro-zielony.
Szaro-zielone. No niektórzy mówią, że są szare, niektórzy, że zielone, niektórzy, że szaro-zielone.
No to ja szaro-zielony.
Pozdrawiamy Lena Wiesiu. Buzi-
Ja już mówiłam, że są zielone.
Buziaki lecą do Bajka Zuzia. Pozdrawiamy Jolka Jasiewicz osiem osiem dziewięć. Buziaki lecą teraz do Nikoli Piejek. Jeszcze pięć osób. Pozdrawiamy Nela E, myślnik C trzy H i wiemy o tobie tyle, że jesteś w pierwszej klasie.
Co? A mówiłaś, że, że, y, że mamy dziesięć, no to jeszcze pięć.
No jeszcze pięć.
To teraz już tylko cztery osoby. Pozdrawiamy dziewięć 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 myślnik S G, taka jest nazwa konta. Buziaki lecą do K C, moją B F F Julusie. Buziaki. Pozdrawiamy.
To jest skrót kocham.
No, tak się domyślam, że ktoś kocha moje, swoją B F F. Julkę, Julusie. Pozdrawiamy Hannę Rajczak i ostatnie pozdrowionka na dzisiaj lecą do Klaudii Proc dwa sześć osiem trzy.
Hihi.
No i to już byłoby wszystko w naszym dzisiejszym odcinku.
Nie wszystko, bo jeszcze trzeba na met... Na...
Na mamę wysypać, ale raczej mi się wydaje, że trzeba posprzątać, a nie sypać.
Tak.
Jeżeli ten film Wam się spodobał, to łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie i widzimy się w następnym filmie.
Wow!
Pa, pa, całusy sto dwa!
A!
Ale tu się zrobił bałagan.
Szachty sprzątasz.
Nie no, musisz mi pomóc, albo inaczej, pościągaj mi to wszystko z głowy.
No to ja ci poś...
Moje nowe dresiki.
Heh.
Będzie, ja wiem, na pewno mi się nasypało do kaptura. Zawsze tak jest i czuję pod bluzką, tu z tyłu mnie coś swędzi.
Poczekaj. Ej, sobie mnie też.
Ej nie, to jest metka. My, my mamy jeszcze metki nieodcięte.
Ej!
Sukienek odcięłam, a z dresików jeszcze nie. No zaraz to zrobimy, zaraz wszystko ogarniemy.
Nie ruszaj tych włosów.
A jak ty się teraz czujesz, kochana?
Dobrze.
Zaraz będziemy mierzyć gorączkę.
Bo ty będziesz sprzątać. Ty, ty, ty.
I zaraz jest piętnasta, więc musisz jeszcze wziąć syropek, tak? Bo masz trzy razy w ciągu dnia i coś tutaj masz.
Kurde, a mi dalej czemu to?
I nie mam dla ciebie dobrych informacji, musisz nadrobić zaległości szkolne, ponieważ już wiem, co było robione na polskim i na matematyce. Taki life i takie życie. A w ogóle jeszcze...
Mówię ci, żebyś nie ruszała.
Dobrze, a tak w ogóle to jeszcze nie jest wyłączona kamera, więc wszyscy nas podsłuchują.
No i?
No i nic, tylko tak mówię.